Cześć, dzisiaj do Was przychodzę z takim oto fajnym wzorkiem, ściegiem. Jest bardzo prosty, robiony tylko i wyłącznie z oczek prawych i lewych. No, mo- mogłabym to nazwać um, francuski, no nie, nawet to nie jest francuski ściągacz, francuskie pasy z czterech oczek, coś takiego, bo to jest typu robione jakby był Francuz, ale widzicie, że się odróżniają takie tutaj pasy powstają. Ale jest robione z czterech oczek, jeden taki pas, taki nasz, o, można powiedzieć, raporcik będzie z czterech oczek i robiony właśnie na zasadzie Francuza. Jak będziemy nabierać sobie oczka na drut, no to musimy nabrać liczbę podzielną przez cztery plus dwa oczka brzegowe, tak? Już Wam pokazuję, jak się robi. Tak, zaczynać, jak zaczniecie robić, no to e, robicie oczko brzegowe, cztery lewe, cztery prawe, cztery lewe, cztery prawe i tak na przemian aż do końca rzędu. I teraz, jak będziemy zaczynali nowy rząd, no to co? Ja zdejmuję oczko brzegowe i skoro tutaj mam oczka lewe, to teraz będę miała cztery oczka prawe. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tutaj mam oczka prawe, to robię lewe, drugie lewe, trzecie lewe, czwarte lewe. Tu mamy oczka lewe, to robię prawe. Pierwsze prawe, drugie prawe, trzecie prawe, czwarte prawe. Tu są teraz prawe, no to robię cztery lewe. Pierwsze lewe, drugie lewe, trzecie lewe, czwarte lewe. I w związku z tym, że u mnie jest ostatnie oczko zawsze oczkiem lewym, to jeszcze jedno lewe. Przekładam drut. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję. Tu są oczka prawe, więc robimy oczka lewe. Pierwsze lewe, drugie lewe, trzecie lewe, czwarte lewe. Tu mamy lewe, no będą, yy, <laughs> będzie, będą cztery oczka prawe. Jedno, drugie, trzecie, czwarte prawe. Tu robimy oczka lewe. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, tak? A tutaj mamy oczka lewe, to będziemy robić oczka prawe. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i ostatnie brzegowe u mnie z oczkiem lewym. Widzicie, i takie fajne nam powstają paseczki typu Francuz. No, wiecie co, to jest nawet bardzo fajne, elastyczne. Bardzo fajny, przyjemny ścieg. Naprawdę.